Miałem Wiesiek mi właśnie teraz SMS-a przysłał. Kolega mówi: Wiesiek, masz rację, jestem w grupie, która dostrzega to, czego nie ma i przez to cierpi, bo nie dostrzega tego, co ma. Dziękuję, spokojnej nocy, nie? I tak właśnie ze mną jest, no nie? Słuchajcie, bo to jest z tym wszystkim, co my tutaj dzisiaj rozmawialiśmy, tu jest jeszcze taki jeden, taki malutka rzecz i bez tego to wszystko można o kant dupy potłuc, że tą służbę, na przykład, co ty prowadzisz, prowadzący, czy tam co będzie rzecznik, czy mandatariusz, czy tak jak tutaj mamy nową prowadzącą w komedii, trzeba robić z miłością. I słuchajcie, ja mam z tym problemy, nie? Na przykład teraz dostałem SMS-a, że o 12 czytanie, nie? Ja raz, ojejku, zamiast się cieszyć, że młody chłopak wziął starego dziada, 66-letniego, żeby go przeprowadził przez... Zamiast mieć z tego radość, to nie, to ja myślę o tych właśnie, o Kajmanach, o Teneryfie, o takich rzeczach. I to jest, ja dlatego siebie nazywam beznadziejnym alkoholikiem. Bo ja mam dobrze, jest naprawdę, jest rewelacyjnie, ale po prostu ja bym chciał inaczej. Czyli nie godzę się całkowicie z tym, co ten Bóg, nie wiem, czy to On mi zaplanował, bo ja się modlę tak. Boże, bądź wola Twoja, ale pamiętaj o moich planach. Pamiętaj o moich planach. Ale no i niestety, dlatego Bill powiedział, musimy się codziennie badać, nie? Badać te swoje myśli i te swoje nastawienia. Słuchajcie, ja jestem wyjątkowo tępy, bo ja dopiero po wielu, wielu, wielu latach, dzisiaj jeden gość napisał, no co to jest ze mną rozmowa, jak ja tu 9 lat jestem w tej wspólnocie. A ja mówię, ja jestem 4 razy tyle i się cały czas uczę. Nie? I naprawdę takie rzeczy dostrzegam, co moi koledzy już mieli dawno, że pijąc życie jest gorsze. A ja nie, jeszcze w wieku 62 lat, ja słuchajcie, jeszcze się napiłem. No. 7 dni piłem. W wieku 62 lat. No mówię, nie, da mi ulgę. I jaką mi dało ulgę? Jak piłem dwusetkę w sklepie, to wyszedłem ze sklepu, usiadłem z pół litrem na ławce i już wiedziałem, że jest dno, kompletne dno. Że to, co Wiktor mówił, te lekarstwo już na mnie nie działa. I ja naprawdę współczuję ludziom, którzy przyszli do AA i dla nich jeszcze alkohol jest lekarstwem, nie? Bo wtedy jest ciężko. I ja między innymi do takiej grupy należałem, bo jak po 15 latach się napiłem, to wiecie, co pomyślałem?
Po 15 latach niepicia, nie? Myślałem, jak ja mogłem zmarnować 15 lat na działanie w tej wspólnocie. Zmarnowałem 15 lat życia. I słuchajcie, i to byłem po powrocie z Ameryki, później się jeszcze polecieliśmy z kumplem do Afryki, a po 5 latach już byłem bezdomny i srałem w piwnicy i spałem na dworcu. Nie? Takie to jest myślenie. Nie? Dlatego ja na siebie nazywam beznadziejnym alkoholikiem. Nie? I to dla mnie nie jest niczym nowym, że ja nie wiem, co będzie jutro. Nie? Nie wiem. Ja nie mogę powiedzieć, słuchajcie, ja jestem na programie, ja po prostu działam i jutro to będzie super. Nie. Jutro może odejść dziewczyna, nie? Jutro się mogę napić, jutro może być wszystko. Nie? Ale ja też mam zrobić wszystko, co do mnie dzisiaj należy. I ja dzisiaj zrobiłem. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.